Cześć, witam Was ponownie. Ja nazywam się Rex Revler i nie, to nie jest recenzja, to kolejna część wariantów. A dzisiaj zajmiemy się wariantami Karola Wydechło. Jest to syn, bo jak niektórzy twierdzą, że to jest siostrzeniec pana króla, o którym robiłem już warianty. Możecie sobie sprawdzić. A ja przechodzę już do recenzji, znaczy do wariantów, przepraszam. No to na pierwszy ogień mamy oczywiście jego regularną formę. Kolejny wariant to jest jego seria Thomasville z retro malowaniem. Mamy jeszcze oczywiście X R S Mad Racing, który ma to zdeterminowane spojrzenie. Zawieszenie oczywiście inne i malowanie. Mamy również mini Karola oraz jeszcze jego metaliczną formę. Nie różnią się wiele sobą. Oczywiście oprócz tego, że ten ma zwykłe malowanie, a ten metaliczne. Dajcie znać w komentarzach, który z nich jest waszym ulubionym. Mi się wydaje chyba, że ten i ten. Co o tym sądzicie? Dajcie znać. Ja się z wami żegnam. Cześć.